Hejcie kochani, posłuchajcie mnie, mam dla was bardzo ważną informację. Chodzi o to, że no w maju będę miał urodziny. I chciałbym, żebyście zrobili mi, nie wiem, coś, jakiś dla mnie obrazek albo film z okazji moich urodzin i tak dalej. Ale, no tak, to jest taki konkurs, jakbyście widzieli. Ale posłuchajcie mnie. Jeżeli chodzi o wysyłanie mi takich rzeczy i tak dalej, to będzie link do mojego Discorda. Oczywiście będzie link w opisie. I który został stworzony przez moich z innych przyjaciół, czyli Koncia, który no, zrobił taki reboot mały mojego Discorda, którego bardzo dziękuję i pozdrawiam go w tym filmie. Ale posłuchajcie mnie. Jeżeli chcecie wysyłać mi, wiadomo, niektóre rzeczy i fanarty, będzie link w opisie do mojego Discorda, powtarzam jeszcze raz. I tak, moje niektóre rzeczy będą uznawane gdzieś koło szóstego, to nawet może będzie nawet jedenastego maja. Taki mały już przerywnik. Już chyba gdzieś koło jedenastego maja może nie będę uznawał, ale jak będzie jeszcze taki mega ważny lub coś dla was ważne, to może wrzucę i tak dalej. Ale chcę, żebyście no, się otworzyli i tak dalej, żebyście pokazali, co potraficie i żebyście coś zrobili dla mnie miłego. Więc otwierajcie swoje mózgi, róbcie to, co chcecie i wysyłajcie na mojego Discorda. No i to tyle.
Czekolada.
Krucho!